A więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów. Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni. Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada. Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front. Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie. Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę. Duke z pewnością zapragnie odbić zamek, tak więc zorganizuj tam silną obronę.
Witam was ludzie serdecznie, z tej strony Survival, a my kontynuujemy nasze poczynania w twierdzy.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak?
Moment. Łuczników bym szybko wysłał gdzieś.
Kawałek drogi.
Dobra. Szybko, szybko, szybko. Pyk.
Możesz na nas liczyć.
A was bym szybko wypierdolił tutaj.
Nie ma to pestka.
To powinna być szybka akcja. W miarę bezbolesna. Czy on wywalił mu kurwa jakieś kamienne. Serio? Tylko dwóch?
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Panowie, panowie, szybko, szybko.
Strzały gotowe. Wyruszamy.
Właściwie ruszać mi tutaj, żaden was stąd nie trafi. Macie zeza. Wszyscy po kolei na raz.
Mój panie. Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
I przejąć wieżę teraz.
Czekamy na rozkazy.
Czemu jeden tam padł?
Dokąd idziemy? Prosta sprawa. Zawsze gotowi.
Wróg został pokonany.
Aha.
Już wyruszamy. No to w drogę.
No, szybka akcja. Szybka akcja. Powinienem pomyśleć tutaj nad dobrą obroną, a nie tutaj. Ale w pierwszej kolejności bym tu sobie pierdzielą dobrą obronę. A w drugiej kolejności Dobra, najpierw farmę pszenicy, bo żywność będzie podstawą podstaw. Druga rzecz, wy iść napierdalać w tym to.
Dokąd tym razem? Tylko co mamy zrobić?
To jest 2 do 3 zakładów takich myśliwskich.
Tak? Karbować strzały.
I tutaj lecę jeszcze z upgrade'em murów na drewno.
Mój panie, wilki atakują.
Bo drewno będzie dobre. W najgorszym czasie.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel.
Dobra. Pyk, pyk. Tu niby dobrze stoi, what the fuck? To się zbudowało. O, teraz stanęło. Tytuł. Teraz pójdziemy w hodowlę żywności. Bydła. Pyk. I też trochę.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, sir. Nasze plony są zagrożone.
I tu robimy sobie cięcie, ponieważ nie chcecie, bo jak nic ciekawego się nie będzie działo oprócz budowy, to chwilowe cięcie.
O, możesz na nas liczyć. Tak, mój władco.
No, przynajmniej mam tutaj spokój z tymi. Jak to się nazywa?
Mój panie! Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Wróćmy tutaj. W ogóle drewna żadnej nie mam dla was.
Czekamy na rozkazy, tak? Wyruszamy.
Źle, źle, źle. Tak z zasady tu pierdolnąłem. Kanci.
Łucznicy w gotowości.
A tutaj na tą wieżę.
Już tam zmierzamy. Mój łuk będzie ci służył, mój panie.
Ty też.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Ciekawe, jak pierdolą tutaj wam zakryty nie zmienią. Wrócę na to. Nie!
O, możesz na nas liczyć.
Ciągle zamknięta brama.
Jakieś polecenia?
Wy tu nic nie widzicie.
Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie. Tak? Strzały gotowe.
Dokąd nie ma sprawy. Zawsze gotowy.
Ludzie opuszczają zamek.
Kogoś tutaj się... Dodatki za wysokie czy żarcia brak? Żarcia brak. To ma swoją duży...
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Zapasy w naszym złota.
Spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, jak tu walka?
Dokąd to pestka?
O, położyli na głównego golema. Główny tutaj stanie na pewno. Dobrze poszłem? Dobrze. Jak tu burda?
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
Panowie?
Karbować strzały!
Mój łuk ożył.
Będzie ci służył. Odszukać cel! Mój panie!
Nasza trójka niech tu stanie. Ten grubszy mur to jednak dobra inwestycja. Znowu cięcie do następnego ataku. Nawet ledwo dobrze nie naprawiłem nic, a już kurde atakują, no.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Dobrze, że tak mam dużo wilków po swojej stronie. I zająców. Musimy robotę jakąś zrobić. Panowie!
Łucznicy w gotowości. Nie mogę wycelować, ser. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie!
Druga wieża. Reakcja już jest. Drugiej wieży.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Mam dużo drewna.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Warto niech naprawi robotę.
Czekamy na rozkazy. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Dwoje złota.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
To mam szansę łuczników. O, bardzo Faktycznie dużo ludzi. Co oni atakują, no?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Czekamy na rozkazy.
Wy panowie, co wy?
Celować spokojnie.
Pierdolacie. O kurwa. Gdzie ja byłem?
Tak? Już tam zmierzamy.
Tu zmiana. Szybka zmiana. Zatrudnienia.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
A drewna mam? O, tu już trochę żywności jest.
Potrzeba kamienia.
Pokonany kamień mam. Ja pierdolę. Ej, możesz mi odłupować? Tak.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Panie, nie możemy tam dojść.
To klatka. Stajcie tutaj.
Jakieś polecenia?
Drewniany tutaj palisada już trwa. Żeby zatrudnić więcej drewna, to ograniczyć po prostu.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Wróg przerwał nasze mury.
Które? Bo nie wiem. Bo jak te, to trochę gorzej.
Za mało kamienia, mój panie.
U, te przerwał. To dużo.
Czekamy na rozkaz. Wróg został pokonany.
O, to dobrze.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Dobra. Mam dużo drewna. Będę handlować głównie drewnem. Gospodarka moja tutaj będzie głównie polegać na
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości złota.
drewnie. Ja pierdolę.
Tak? Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, sir.
What the fuck, jakim małżeństwie? Ja nic nie wiem o żadnym małżeństwie. Dobra, to cięcie. Znowu muszę odbudować cytadelę, więc cięcie. Znowu mnie atakują. Powodzenia dla tego kretyna. Znowu na lewackich papierach buduję palisadę. Na lewych papierach buduj sobie palisadę, człowiek.
Mój panie.
Co? Chyba go popierdoliło.
Jakieś polecenia?
Katapultę se wymyślił! O ja pierdolę. Dobra, kogo mam łuczników? 4, dobra. To obsadzenie jednej wystarczy.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast.
Panowie, co wy?
Łucznicy w gotowości.
Nie robicie nic?
Mój łuk będzie ci służył.
Dokładnie. Ja was tutaj zatrudniłem do roboty, a nie do pierdolania się. Z tego co ja pamiętam. Do ochrony was zatrudniłem. Dobra, dopóki mam chwilę, to zbuduję taką pospolitą łapoteczkę. Królowa? Nie dziwię się. Jak tam błogosławieństwo? Jeden kościół pierdolony przecież. Aha! Co sobie przypomniałem, kościoła nie budowałem. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Wielką jedną królewicz.
Panie.
No. Chyba z jaja robicie.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Was jest tylu, a wy nic nie robicie, no. Jaki z was jest pożytek, ludzie? Kurwa mać. Aha. Ups. Kościółek. No to pierdzielę ten kościół tutaj. Co jak co, ale chyba kościół...
Potrzeba złota.
Jak tam inwazja trwa?
Czekamy na rozkazy. Tak?
Dobra, wy się wycofajcie.
Wyruszamy.
Wycofaj tam się, wycofaj tam, nie macie szans tutaj.
Już tam zmierzamy.
Wypierdalać, panowie. Kupujcie ich rzeź. Wezmę go i zetnie, dawaj spieszamy.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Wezmę wiesz?
Tak? Karbować strzały. Jakieś polecenia?
Się w ogóle pikinierów nie mam.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Fuck!
Możesz na nas liczyć.
Gdzie wy jesteście?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Kurde, przeskawaj do góry. Bez wsparcia ognia tego nie załatwię.
Co, zebrałem ich?
Wróg przerwał nasze mury.
Widziałem, widziałem. Dobra, no i? No, tak, nie chodziło.
O, możesz na nas liczyć.
Ja pierdolę, co tu się odpierdziela.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Co będzie?
Odszukać cel. Wróg został pokonany.
Ło! Ledwo. Ledwo. Co jak co, ledwo. Dobra. Pierdzielę ten przesmyk. To bardziej...
Brak miejsca w składzie zapasów.
O kurwa. Dobra, małe cięcie. Jak będzie kolejny atak, to do was wrócę. Albo zakończę misję. Znowu.
Dokąd tym razem? Prosta sprawa.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O, nie ma sprawy. To pestka. Możesz na nas liczyć.
Dodatkowe wsparcie zawsze się przyda.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
Tak? Wyruszamy.
Potrzeba kamienia.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
O, tu masowa wojna trwa.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast. Mój panie.
Panowie, nie widzicie?
Wyruszamy.
No już się tam.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast.
No trochę i wybrnąłem. Nie ma co.
Łucznicy w gotowości.
Ej, co jest? No halo.
Mój łuk będzie ci służył.
No strzela się tyle dlaczego, kurde.
Mój panie. Wróg został pokonany.
Aha, super.
Dużo brakuje mi tego błogosławieństwa. O ja pierdolę. 7% dopiero. No chyba zakwicie. Chyba chmiel za chwilę zacznę uprawiać.
Potrzeba złota.
No dlatego. Dobra, to cięcie.
Mój panie. Jakieś polecenia?
Fire in the hole. Dobra, atakuj tam.
Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Jakieś polecenia?
Napierdzielaj do byle kogo. Tylko żeby zabić. Tu jest zestrzał po prostu. Jeszcze wsparcie tam poślę.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Panowie,
Ruszamy natychmiast.
będzie małe wsparcie potrzebne. Żebyście mogli...
Nie masz wystarczającej ilości złota.
O nie. Chciałem sprzedać. Kupiłem.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości złota. Stale rosną. Tak? Wyruszamy.
Wsparcie ogniowe potrzebne. Nie wiem, co oni planują, ale to jest misja samobójcza.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
To jest misja samobójcza do tych ludzi.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
To jest zadanie samobójcze.
Łucznicy w gotowości. Celować spokojnie. Mój łuk będzie.
To jest
Strzały gotowe.
Ja pierdzielę. Ci ludzie jak żyją, to żyją.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe. Tak?
Fire in the hole.
Farbować strzały. Jakieś polecenia?
A wy sobie strzelajcie w
Wróg został pokonany.
Czekamy na rozkazy.
Szybka naprawa. Wypad, wypad. Dokładnie. Szybka naprawa.
Pyk. Pyk. Już wszystko ładnie stoi. Jak tam z błogosławieństwem? Co 19 chyba sobie jaja robicie. Dobra, do kolejne cięcie i do zobaczenia przy następnym ataku szczurów.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Węża! Wiecie co, bo już mnie te ataki wkurwiają, wyglądają podobnie. Bardzo podobnie.
Mój łuk będzie ci służył.
A setka ludzi tutaj to chyba nie jest od byle czego, więc jak będzie się już działo coś ciekawego, takie na przykład już wygrałem misję czy coś, no to do was wrócę. Bo już te ataki to jest ciągle, ciągle to samo, więc
Mój panie, wilki atakują.
cięcie, dopóki nie wygram tej misji. Bo albo gdzieś nie pierdolę nóżki. Cięcie.